Zadanie. Oblicz siłę działającą z zewnątrz na tłok o powierzchni 40 cm2 w prasie hydraulicznej, aby drugi tłok o powierzchni 0,4 m2 mógł unieść ciało o masie 1 tony. Na początku wypiszmy dane i szukane. Oczywiście szukamy siłę działającą z zewnątrz na tłok, czyli F1 równa się znak zapytania. W zadaniu dana jest również powierzchnia S1 równa się 40 cm2. Jest to powierzchnia, na którą ma działać szukana siła. Dalej w zadaniu również mamy drugi tłok o powierzchni 0,4 m2, więc piszemy S2 równa się 0,4 m2 i zauważamy, że powierzchnie mają różne jednostki, więc albo tę jednostkę zamieniamy na metr kwadratowy, albo tę jednostkę na centymetr kwadratowy. W tym zadaniu zamienię metry na centymetry kwadratowe, gdyż uważam, że tak będzie prościej. Ale zanim zamienię jednostkę, wypiszmy jeszcze kolejną daną. Widzimy, że w zadaniu jest ciało, które zostanie umieszczone na tej drugiej powierzchni, na tym drugim tłoku i to ciało ma masę 1 tony, czyli 1000 kg. Ok, teraz przejdźmy do zamiany jednostki powierzchni, czyli metry kwadratowe zamieniamy na centymetry kwadratowe, czyli 0,4 przepisujemy, a metr do kwadratu rozpisujemy jako metr razy metr. W każdym metrze mieści się 100 cm. Tutaj też. Czyli teraz wystarczy te m zastąpić takimi oto wartościami 100 cm i 100 cm. Zatem mnożymy 0,4 razy 100 cm razy 100 cm. Widzisz? Jednostki się wymnożyły, otrzymujemy już centymetry do kwadratu, a liczby po wymnożeniu dadzą nam 4000 cm2. W zadaniu będziemy potrzebować tak naprawdę siły, jaka może unieść 1 tonę. A więc skorzystajmy ze wzoru F równa się M razy G. M to masa 1000 kg, a G oczywiście z głowy wstawiamy wartość przyspieszenia ziemskiego. Jest to wartość przybliżona 10 metrów na sekundę kwadrat. Po wymnożeniu otrzymujemy 10 tysięcy newtonów. Czyli z taką siłą musi działać drugi tłok, aby podnieść masę 1 tony. W zadaniu będziemy wykorzystywać oczywiście prawo Pascala. Ciśnienie działające na pierwszy tłok będzie równe ciśnieniu działającemu na drugi tłok. Czyli P1 to jest F1 przez S1. Korzystamy ze wzoru na ciśnienie. P2 rozpisujemy jako F2 przez S2.
I teraz te wartości, które mamy, po prostu wstawiamy do takiej oto proporcji. F1 jest nieznane, ale S1 jest, to jest 40 cm, więc wrzucamy to do mianownika. F2 to jest 10 tysięcy S2, druga powierzchnia, tutaj mamy obliczoną wartość 4000 cm2. F1 obliczymy mnożąc taką proporcję po skosie, czyli wymnażamy liczby będące tutaj po skosie, widzimy tę pomocniczą linię i piszemy F1 równa się, no i właśnie 40 cm2 razy 10 tysięcy newtonów i dzielone przez 4000 cm2. Możemy te dwie liczby z jednostkami skrócić, czyli tak centymetry kwadratowe tu i tu się skracają. Dodatkowo 40 na 40 to 1. Mianownik po skróceniu na 40 daje nam 100. I spisujemy pozostałą liczbę 10 tysięcy newtonów przez 100. Zera możemy ponownie skrócić i teraz otrzymujemy po prostu 100 newtonów. I w zasadzie zadanie zostało zrobione. W dalszej kolejności dajemy odpowiedź. Aby w danej prasie hydraulicznej uzyskać siłę nacisku 1 tony, należy na mniejszą powierzchnię prasy zadziałać z siłą 100 newtonów.